Dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa niezwykle serdecznie i gorąco w kolejnym odcinku z Pogromców Mitów. Dzisiaj będziemy sobie sprawdzać m.in. to, czy Niko może stać się ognioodporny, albo dla przykładu będziemy sobie też sprawdzać to, co się stanie, jak walniemy strażakowi w tą taką butlę tlenową, co ma na plecach założoną. A poza tym także pragnę przypomnieć, że odcinek jest Friendly Family. Więcej takich mitów, świetny mit, naprawdę, bardzo przyjemnie się bada. Także polecam oglądać go z całą rodziną. Dobrej zabawy życzę. Znasz to uczucie, kiedy pograłbyś se w gierkę jakąś fajną, ale każdą grę ze swojej półki ograłeś już 100 razy, a twoja płyta z Vice City jest porysowana bardziej niż auto twojej żony po sobotnich zakupach? Nienawidzisz tego, prawda? Ale spokojnie, mam dla ciebie świetne rozwiązanie. Wbij na serwis eneba.com, gdzie kupisz gry w eleganckich cenach. Teraz możesz użyć także kodu 202504PL, który da ci 8% zniżki do wykorzystania na różne rzeczy. Wszystkie linki macie w opisie. Odnośnie ostatniego mitu, to mi się przydarzyła taka sytuacja, że jak wpłynąłem tyłem łodzi tak do przystani, to zaczęło mnie telepać na wszystkie strony świata, a gra zaczęła działać w 15 klatkach nawet po upieczeniu łodzi. Tego upieczenia łodzi trochę nie kumam. Naprawić to można, wczytując save'a. No właśnie widziałem, że sporo na ten temat się komentarzyków pojawiło, że Hubson ślepy jesteś, Hubson nie umiesz czytać ze zrozumieniem, Hubson. No co wy nie powiecie, ty, już 500 odcinków Pogromców Mitów było i dalej żeście tego nie zauważyli, no. No nic, nieważne, jakoś tym razem wam to przebaczę. Zanim w ogóle przejdziemy sobie do sugestii numer 1, to chciałbym wam też pokazać komentarz Urbana Deofa. Mianowicie Urban napisał, że rzekomo do tego chińskiego sklepiku z misji, wiecie, tam od wuja Vlada, możemy wbić bez używania airbrake'a. Także być może za chwilkę będę musiał was za to przeprosić, ponieważ ja wam powiedziałem, że no bez airbrake'a to my sobie do tego sklepiku po prostu nie wejdziemy. Stłuczemy sobie te wszystkie jeszcze wazony, wazy czy jakieś tam inne garnki, nie wiem jak to się nazywa. Spróbujemy może teraz jakoś tutaj wskoczyć. Ale właśnie, mi się zawsze kojarzyło, kurnia, że ja tam nie mogłem wbić bez airbrake'a i dlatego tak wam powiedziałem. Może jednak miałem rację. Poczekajcie. Zobaczmy tu, jak to będzie wyglądać. Wygląda dosyć podobnie niestety. Ogólnie jest napisane, że mamy mieć jako aktualnie wybraną broń piąchę i ma być to pierwsze okno tutaj od drzwi, które jest po lewo, no ale jak sami widzicie, ni cholery to nie działa niestety. A jakbyśmy, słuchajcie, tak na kucku sobie spróbowali tutaj jakoś wskoczyć? Też niezbyt. No nie, no i serio? Nie no, proszę państwa, ja nie wiem, może coś tutaj źle wykonuję, no ale nie da się wejść. I to ani przez tę szybę, ani przez tę szybę. I de facto wskakiwałem w każdym możliwym punkcie, no i po prostu Niko nie potrafił tego zrobić. Nie potrafił tutaj się do wnętrza tego pomieszczenia najzwyczajniej w świecie dostać.
Także nie wiem, u mnie to chyba nie działa. Jeszcze myślałem, że przechytrzę system, jak rozwalę się o ten murek motocyklem. No i wiecie, jakby Niko przeleci przez kierownicę i wpadnie do środka pomieszczenia, no ale też niestety nic z tego nie wyszło. Natomiast my tymczasem przejdźmy sobie już do tej próby z ferry terminalem, no i z łodzią tak. Może rzeczywiście teraz, jak wpłyniemy sobie tak, jak powinienem był wpłynąć od samego początku, czyli tyłem, no to może coś niesamowitego faktycznie się wydarzy, ponieważ tutaj pisał Pasgir, że efekty powinny być wręcz niezapomniane. Póki co to mało co widzę. No ale dobra, wpłyńmy sobie raz jeszcze, tym razem do miejsca, gdzie ta łódź faktycznie się mieści. Na razie to ja tej łódki w ogóle nie widzę, tej łodzi w sensie. No, chyba łódką tego nazwać nie można do końca. Zmieńmy kamerkę może, o. O, proszę państwa, ja to widzę tak, że wpłynięcie tyłem niczego nie przyniosło. Nawet z tego co widzę, to w tym momencie gra tnie się mniej niż ostatnim razem. Więc wydaje mi się, Pasgir, że to chyba u ciebie jakiś bug wystąpił. No bo jak widzisz, tutaj wszystko działa u mnie wyśmienicie, można powiedzieć. No i w przypadku tego takiego bardziej ciasnego miejsca, no też się nic nie dzieje, więc no nie wiem, może to też zależy od wersji gry, albo generalnie to był jakiś bug Pastgir, który po prostu wystąpił u ciebie. Tak mogło być. Czasami GTA 4 zaskakuje jakimiś dziwnymi, występującymi totalnie z dupy błędami. Sprawdź, co się stanie, jak strzelisz strażakowi w butlę tlenową. No już tu się elegancko, ładnie zakradam. Mamy strażaka, mamy butlę gazową, nie będę zbyt długo gadał, tylko po prostu oddajmy strzał i zobaczmy, czy ona może jakoś wybuchnie, czy... Co? Ej, zaraz, zaraz, to wygląda tak, jakby ta butla w ogóle nie miała kolizji, zobaczcie. Widzicie? Mimo że strzelamy sobie w nią, to cały czas dostaje tak naprawdę obrażenia, dostaje te strzały strażak. One na spokojnie do niego dochodzą i ta butla w ogóle go przed nimi nie chroni, kurczę. No to nie. To tu będzie ciężko cokolwiek uzyskać. Włączyłem sobie teraz tryb spowolniony. Weźmiemy dużo mocniejszą broń, którą jest shotgun. No i zobaczymy, kurde beles, maksymalnie, jak najbliższej możliwej odległości, jak to wygląda. Zawsze slow motion jest fajne pod tym kątem. No ale nie, proszę państwa, to wygląda w przypadku tej broni tak samo jak w przypadku pistoletu. Niestety, butla gazowa nie ma w GTA 4 kolizji. Zobaczmy sobie z ciekawości, jak będzie w GTA 5. No i w GTA 5 z kolei był taki problem, że strażacy, których możemy sobie spotkać pod remizą, no oni nie mają butli, także no nie ma jak tego sprawdzić. Jedyną opcję na sprawdzenie tego ja osobiście widziałem w misji, gdzie musimy napaść na FIB. I tam nasi kompani mają właśnie butle tlenowe na plecach. Natomiast w ich przypadku te butle no, są takie same jak w GTA 4, czyli że jak w nie strzelamy, no to kule przez nie swobodnie przelatują.
Hubi, sprawdzisz w każdym GTA, czy postać ma jakiś limit wiszenia na jakiejś ścianie? Chodzi o to, czy bohater się zmęczy i czy spadnie. To znaczy, Sylwuś, owszem, możemy sobie to zobaczyć, ale wydaje mi się, że jedyna opcja na uzyskanie jakiegoś ciekawego efektu jest albo w GTA 4, albo w GTA 5, no bo w częściach z uniwersum 3D to raczej bym na nic ciekawego tutaj nie liczył. Zresztą chyba tylko w GTA San Andreas jest taka możliwość, żeby złapać się jakiegoś obiektu, a co za tym idzie, tylko w GTA San Andreas z tych wszystkich części z uniwersum 3D byłaby możliwość, żeby sobie ten mit sprawdzić. Ale wykonuje Niko ten taki ruch, nie? Jakby mu było tak troszkę o niewygodnie, nie? Że tam tą rączką tak wiecie, tak się delikatnie puszcza i łapie z powrotem, więc to gdzieś tam może nam dawać takie pierwsze oznaki tego, że wcale nie jest tak w GTA 4, że postać może w nieskończoność na jakimś tam murku czy na jakiejś tam innej krawędzi sobie wisieć. Niestety, proszę Państwa, włączyłem sobie nawet przyspieszony czas w grze i do niczego ciekawego to nie doprowadziło po naprawdę dość długim czasie. Szkoda, no bo nie wiem, czy pamiętacie, ale w GTA 4 w przypadku pływania jest takie coś, że jak zbyt długi czas Niko znajduje się w wodzie, to po pewnym czasie właśnie, po takim dłuższym czasie, zaczyna mu ubywać tam to HP z paska życia. I finalnie dochodzi do tego, że jak nie znajdziemy się na brzegu, no to Niko niestety się utopi. Ale nic, zobaczmy sobie w takim razie jeszcze w GTA 5, bo to też jest bardzo ciekawe w przypadku tej nowszej części jeszcze. Jeżeli chodzi o GTA 5, to musicie dać mi znaka w komentarzu, bo w moim przypadku w GTA 5 to ja w ogóle na żadnym murku nie mogłem zawisnąć. W sensie bohater od razu się na murek wspinał. I teraz nie wiem, czy ja coś źle ogarniam, czy GTA 5 jest na tyle upośledzone, że po prostu nie można nigdzie sobie zawisnąć. Hubsona, spróbuj wysadzić oponę przy stacji benzynowej poprzez palenie gumy. Pytanie, czy to wysadzi stację. Również możesz to sprawdzić przy tej butli gazowej. To znaczy, kurde, jeżeli chodzi o stację benzynową, to ja bym obstawiał, że ciężko będzie tutaj jakiś taki fajniejszy efekt uzyskać. Raczej nie sądzę, żeby stacja pod wpływem wybuchu, wiecie, jakby tego pęknięcia opony wybuchła, ale jeżeli chodzi o butlę gazową, przy jakimś tam grillu, czy przy jakiejś tam budce z hot dogiem, to tutaj już zdecydowanie upatrywałbym szansy. No i dla jasności zobaczmy sobie też tę stację benzynową. Za chwilę opona powinna eksplodować. No i jak widzicie, nic się nie stało. Tak jak mówiłem.
Co się dzieje?
Mamy Polkę, proszę państwa.
Ej, jesteś głupi? Przepraszam? Uważaj!
<laughs> Waleczna baba, w końcu Polka, nie? Ale tak wracając do mitu, to chyba miałem rację. Natomiast oczywiście wykonamy sobie jeszcze jedną próbę dla jasności, nie? Bo może pęknięcie opony w Sultanie RS jest słabsze niż w Turismo i dlatego do niczego ciekawego to nie doprowadziło. Lada moment powinna wybuchnąć ta opona. Prawa tylna, lewa już wybuchnęła.
I to samo co w przypadku Sultana RS. A weźmy sobie dla odmiany teraz, zobaczmy motocykl i jak tutaj strzeli ta opona tylna, nie? Jaka? Jaka w ogóle wytrzymała opona? O, proszę bardzo, strzeliła i nic. No, przyznam wam tutaj szczerze teraz, że to nie wróży zbyt dobrze, jeżeli chodzi... Ej, o co tu w ogóle takiego jest, kurczę? To jest jakaś niewidzialna kolizja, czy co, czy jak? Chciałem powiedzieć, że to wszystko nie wróży zbyt dobrze w kontekście, no, chociaż częściowego potwierdzenia tego mitu, no ale zobaczmy jeszcze Banshee'ego, nie? W sumie jeszcze też sobie zobaczymy za chwilkę tę butlę przy hot dogu, która stoi. Może ona będzie troszkę bardziej, a właściwie to troszkę mniej wytrzymała i ona wybuchnie. Ale to nie, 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 nie. Bo raz to było po tym, jak już opona wybuchła, a dwa to ja najechałem na tę butlę i to doprowadziło prawdopodobnie do wybuchu. No i jak widzicie, butla znajdująca się przy budce z hot dogiem też nic. Tutaj ogólnie też, jak uderzam sobie w tę butlę w taki sposób, to też z nią się nic nie dzieje, co ciekawe. <laughs> Co tu się dzieje? Chodząca butla pod asfaltem. O dobra, w końcu przestała iść, bo napotkała samochód na swojej drodze. No to tak. W stylu GTA można powiedzieć, takie trochę błędy napotkaliśmy teraz. No a jeżeli chodzi o sam mit, to jak dla mnie raczej możemy go sobie obalić. Gdy nie zapłacimy tancerce za taniec, no to policja i ochrona nie będzie z tego zadowolona. Mamy mocne prześwity, jakbyśmy sobie kiedyś ten mit badali, ale sprawdziłem Worda i nie widziałem, żeby coś takiego było wcześniej zapisane. Więc nie wiem, czy my sobie to badaliśmy przez przypadek, jakoś tak zbadaliśmy gdzieś tam na Pogromcach Mitów, czy może gdzie indziej, ale no mówię, mam takie prześwity, jakby gdzieś to kiedyś już było. No z uwagi na to, że taki mit się pojawił i też z uwagi na to, że jest on bardzo ciekawy i nie mogę go znaleźć, no to spróbujemy sobie to zrobić. Tylko na początku odbierzemy sobie trainerem wszystkie pieniądze, które mamy na koncie. Dobra, proszę Państwa, konto wyczyszczone, także możemy brać się za taniec.
These are the American titties my cousin told me about.
<laughs> Więcej takich mitów. Świetny mit, naprawdę, bardzo przyjemnie się bada. Z uwagi na to, proszę Państwa, że chciałbym, żeby ten mit był zbadany jak najbardziej rzetelnie, to muszę oczywiście obejrzeć cały taniec, no bo w przeciwnym razie można by było uznać, że jest jakaś promocja w tym klubie Go Go, nie? I na przykład jak się nie obejrzy całego tańca, to tancerka tańczy za darmo. Czy jakoś tak. Dobra, taniec zakończony, także załóżmy, że teraz chciałbym opuścić to miejsce. Pieniążka nie mamy, laska wybiegła, to było dosyć dziwne, atakują! Atakują, czyli dobrze pamiętałem, ale zwróćcie uwagi, że gwiazdki Wantedu nie dostałem. Atakują ochroniarze. No nie ma co się dziwić. W sumie wiecie, w GTA 4 nawet jest coś takiego, że jak wyjmiemy sobie telefon komórkowy w takim klubie i zaczniemy cykać fotki, to na początku ochrona zwróci nam uwagę i poprosi, żebyśmy ten telefon schowali. No a jeżeli tego nie zrobimy, to już kolejna próba nie będzie ostrzeżeniem, tylko od razu ochroniarze będą chcieli Niko Bellica pobić. Ale spokojnie, w GTA 4 mamy jeszcze jeden klub GoGo, mamy też panią bardzo chętną na tańce, świetnie. No to niezłe mity. Dobra, koniec tańca. Ponownie wychodzimy, nie płacimy, bo nie mamy Ani jednego dolara na koncie. Znowu wyleciała ta laska wystraszona i znowu ochroniarze biegną. Także tak, proszę państwa, ale zwróćcie uwagę, że ten mit jest częściowo prawdziwy, ponieważ gwiazdki Wantedu nie otrzymujemy. Także prawilni gangsterzy, którzy zgrywają ochroniarzy w tym klubie, nie dzwonią po policję. Także no, wielki szacun dla nich. Niemniej, tak jak mówię, no mit możemy potwierdzić, ale tylko częściowo, bo ochrona owszem reaguje, ale policja nie przyjeżdża i gwiazdka Wanted levelu nam nie wpada na konto. Niko nie dostaje obrażeń od ognia, kiedy jest pijany.
Cousin, hello. How about we go drink some vodka?
Wine, women, and my cousin Niko? I could not say no.
Aha, dobra, dobra, wino, kobiety, mój kuzyn, a skończy się jak zawsze. Woda, kurtyzany i na koniec to jeszcze pewnie gejowy klub Toniego Prince'a. Ja już znam te plany Romana, no ale dobra. Na szczęście dzisiaj będzie pełna kultura z Romanem, bo badamy sobie mit, także nie możemy tutaj pozwolić sobie na chwilę rozprężenia. No tak czy inaczej, wiemy już, że w GTA 4 jest tak, że alkohol i woda, no to są rzeczy, które łączą się średnio. Jak napijemy się wódeczki i wskoczymy do wody, to jak pewnie pamiętacie, no Niko sobie słabo radzi w tej wodzie i jego świetne umiejętności pływania, no wtedy się na nic zdają. No on tak naprawdę cudem unosi się na tafli wody. Natomiast słuchajcie, proszę ja was, może okaże się, że w przypadku ognia i alkoholu wygląda to nieco lepiej i może to połączenie w GTA 4 da nam moce i będziemy niczym jak jakiś prawdziwy Iron Man. Za chwilkę się przekonamy. Wiadomo, jak na wódeczkę w Liberty City to tylko do Jerkowsa, trzeba napić się z klasą. Wejdziemy sobie teraz do samochodu, bo jak pewnie wiecie, jak jesteśmy pod wpływem, nie możemy korzystać z broni, ale jak w furze jesteśmy i zaczynamy rzucać jakimiś tam mołotowami, to nagle się okazuje, że możemy to robić bez większego problemu. Jeden, drugi, trzeci mołotow, tyle powinno wystarczyć. Troszkę się oddalimy i spróbujemy dojść do tego ognia. Mam nadzieję, że damy radę, kurczę, zanim ten nie przestanie się palić. O! Ogólnie jest tak, że jak kolega Niko zginie albo coś mu się stanie, to Niko od razu trzeźwieje i tak tutaj się stało. Ale zobaczcie, że do momentu, kiedy Niko był pod wpływem, kiedy był pijany, cały czas był faktycznie ognioodporny.
Let's get the fuck out of here, homeboy!
Oko za oko, ząb za ząb. Proszę państwa, jeszcze jedna próba na szybciocha, żeby na pewno ten mit móc potwierdzić, tylko żeby ten kurde Brucey mi w ten ogień nie wszedł znowu, no. O, i zobaczcie, życia nam nie zabiera teraz. I znowu pewnie stanie się tak, że Brucey się uszkodzi, wyskakuje napis, no i wtedy Niko automatycznie zaczyna się palić. Więc tak, alkohol daje ognioodporność zdecydowanie, więc mit, proszę państwa, potwierdzony.
Jeśli zadzwonisz na numer ZIT, który znajdziesz na niektórych przystankach autobusowych, będąc w lodziarni i grając jej odgłos, to po zadzwonieniu Niko magicznie się uleczy. Ogólnie mit sam w sobie jest bardzo ciekawy, ale jednocześnie no muszę wam szczerze przyznać, że troszkę mi śmierdzi wałkiem. Oj, chyba trochę za wysoko byłem, bym się zabił. Odbierzemy sobie troszkę życia. Co się właśnie wydarzyło? I zaraz sobie to sprawdzimy, poczekajcie. No dobra, odebrałem sobie troszkę życia. Zespawnujemy teraz Mr. Tasty'ego i poszukam sobie na jakimś przystanku tego telefonu, bo nie pamiętam, jak on tam dokładnie szedł. W sensie do tego całego Zita, nie? 948 555 0100. Wstukujemy i patrzymy, czy życie nam magicznie zostanie przywrócone do pełna.
Hey, this is Laszlo for Zit. Let me hear the track, and we'll text you the artist and the name of the song.
Wydaje mi się, że mit możemy sobie obalić. Światła aut nie działają na podziemnych parkingach. W sumie to jestem ciekaw efektu, bo troszkę nie wiem, czego się spodziewać. Czy jakby nie działają, to znaczy, że one się automatycznie wyłączają i nie możemy ich włączyć, tak jak na przykład w tym momencie. Czy chodzi o to, że one są włączone, ale jakby nie dają żadnego strumienia światła? To mnie dosyć mocno interesuje, na jakiej zasadzie te światła w podziemnych parkingach w GTA 4 mogą nie działać. Tak czy inaczej, już na parkingu się znajdujemy. Zapalamy teraz światło. Słyszycie? Dźwięk włączania świateł działa, ale faktycznie, zobaczcie, one, okej, włączają się i wyłączają, ale nie dają żadnego światła. <laughs> Ale jaja, ty co jest? Czekajcie, wyjedziemy sobie na chwilę stąd. Pokażę wam, o co mi chodzi. Chodzi mi o to, że jak jesteśmy przy ścianie jakiejś i włączymy sobie takie światełko, to widzicie, no mamy taką wyraźną strugę światła puszczoną na ścianę, a w tym parkingu tego absolutnie nie ma. Nie ma tego takiego efektu wizualnego, co nie? I to jest ciekawe. O, proszę bardzo, widzicie? Mamy teraz światła włączone teraz, a na ścianie nie ma żadnego efektu. Nic się kompletnie nie dzieje. Z ciekawości, słuchajcie, zobaczę sobie jeszcze jeden parking i tak wiem, to nie jest parking podziemny, ale kto wie, może ogólnie tak jest na parkingach po prostu, że te światła z jakiegoś powodu kurnia nie działają. Zobaczmy. Nie, teraz tutaj działa normalnie wszystko. Czyli to prawdopodobnie faktycznie chodzi tylko i wyłącznie o te podziemne parkingi. Wiecie może jeszcze, gdzie znajduje się jakiś podziemny parking w GTA 4? Bo byśmy sobie na przykładzie jeszcze jednego to zbadali. Może ja za chwilkę w necie poszukam jeszcze. Jeżdżę sobie po mieście i szukam, ale żadnego podziemnego nie widzę. Także jeżeli znacie jakąś taką lokację innego podziemnego parkingu, gdzie moglibyśmy sobie to zobaczyć, w sensie moglibyśmy sobie ten mit raz jeszcze przetestować, dajcie mi znaka proszę w komentarzu, będę bardzo wdzięczny oczywiście. No ta, same naziemne wszędzie są. Jeżeli macie jakiś ciekawy mit do sprawdzenia, to napiszcie go w komentarzu, zostawcie też lajka, jeżeli wideo wam się podobało. No a jeżeli nie oglądaliście, to obczajcie filmy, które macie po prawo. Dziękuję patronom, trzymajcie się i do zobaczenia, strzałeczka.